Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z takim, mam nadzieję, dość krótkim filmem, bo konkretnie to T B R, T B R na kwiecień, czyli moje plany czytelnicze. Może być trochę chaotycznie, trochę tych książek tutaj jest, nie wiem jak pójdzie mi z tymi planami. Ostatnio jakoś tak z tą realizacją jest tyle o ile, ale lubię sobie robić takie plany, no i dlatego nie będę sobie odmawiała tej przyjemności i nagram taki film. Zresztą praktycznie jak co miesiąc. Ale tak, żeby nie przedłużać, to przejdźmy do rzeczy. Pierwsza książka, którą chcę Wam pokazać i właśnie jedna z takich, które chcę przeczytać w najbliższym miesiącu, to Mniej znaczy lepiej, autorstwa Jacksona Hickla. I to jest książka z wydawnictwa Charakter. Chyba jeszcze nic nie czytałam z tego wydawnictwa. W każdym razie jest to książka, której polecenie wpadło mi gdzieś na social mediach, chyba gdzieś tam na Instagramie. Właśnie przez dziewczynę, która mówi o, o tym, co jest nie tak z kapitalizmem, mówi o minimalizmie, o, o konsumpcjonizmie i tak dalej, i tak dalej. I zaciekawiły mnie te tematy. Wiem, że sama mam też taką tendencję do bycia zbieraczem i w sumie może to jest dobry moment, żeby tak trochę usiąść i się zastanowić, czy ja na pewno potrzebuję tych, nie wiem, wszystkich rzeczy, które mam gdzieś w domu. I no i tak, i tak stwierdziłam, że to jest też taki fajny powód, żeby sobie przeczytać tego rodzaju książkę. Podobno ma być nie tylko takim laniem wody, czy takim podnoszeniem argumentów, co jest nie w porządku, ale mają być tutaj też zaprezentowane jakieś konkretne rozwiązania. Ma być to książka właśnie pełna um, takich konkretnych rozwiązań, czyli nie, nie tylko właśnie jakieś tam wróżenie z fusów i, i wytykanie paluchem, ale, ale coś konstruktywnego ma z niej wynikać. I ja takie książki bardziej, bardziej cenię niż to, że mamy problem i zostawienie jakby czytelnika z tym problemem. Okej, to jakby pobudza do myślenia, ale jeśli to jest książka popularno-naukowa, czy jakaś taka powiedzmy rozwojowa, to fajnie byłoby dostać jakieś wskazówki. No i, i trochę jakby liczę na to, sięgając po tę książkę, także zobaczymy, co z tego wyniknie. Kolejna rzecz to coś, co spadło mi z T B R-u marcowego. Mam konkretnie dwie książki, które z jednej strony bardzo chciałam przeczytać, no a potem, jak to często bywa, właśnie zostało mi za dużo książek na za mało miesiąca. Ale tak, pierwsza z nich to coś, co już dość często przewija się na moim kanale, a konkretnie to jest książka Magdaleny Kedler, Knedler, dzisiaj przekręcam, Pani Labiryntu, i to jest książka z wydawnictwa Otwartego.
I <laughs> zresztą, tak jak już mówiłam w, w T B R-ze marcowym, to jest książka, którą już zaczynałam czytać. W ogóle byłam w niej zakochana, kiedy ją czytałam, ale no, tak się złożyło, że ją odłożyłam i ciężko było mi do niej wrócić. Także mam nadzieję, że w kwietniu e, taki wiosenny humor znowu e, sprawi, że będzie mi się łatwiej do tej książki wracało. To jest e, retelling mitu o Ariadnie, tak dla kronikarskiego porządku, ale właśnie bardziej skupiamy się na samej Ariadnie, a nie na Minotaurze, Labiryncie Nici i Tezeuszu. Więc jestem ciekawa właśnie, jak ta kobieca część tej historii tutaj wybrzmi. No i ja też lubię tego typu rzeczy, tego typu powieści, które są gdzieś osadzone w takich antycznych czasach. Tak? No tutaj, tutaj to jest typowo antyk, ale, ale powiedzmy jakieś takie historyczne rzeczy, więc to, to może być ciekawe. No i, i mitologia to są takie tematy, które dobrze ze mną rezonują, więc mam duże nadzieje co do ostatnich, to, ostatnich, co do dwóch trzecich tej książki, bo jedną trzecią powiedzmy gdzieś przeczytałam, więc zobaczymy, jak, jak będzie z resztą. I jeszcze jedna książka, która spadła mi z T B R-u, to Szklany Tron Sary J. Maas. <laughs> I tutaj też w komentarzach się pojawiły komentarze, że no, ważnie, będzie ciekawie, będzie się działo, że właśnie część z Was nie rozumie fenomenu tej autorki i ja trochę po przeczytaniu Dworów mam pomysł, z, z czego to wynika. Zobaczymy właśnie, jak będzie ze Szklanym Tronem, bo z tego, co słyszałam, to pierwszy, drugi tom to są takie książki, przez które trzeba się trochę przemęczyć, a reszta tej serii mocno wynagradza. No więc w ogóle liczyłam na to, że ona jest gdzieś dostępna w, w formie audiobooka. Jeśli ją widzieliście gdzieś w formie audio, to dajcie znać. I, i właśnie myślałam, że sobie przynajmniej zacznę jej słuchać, ale nigdzie jej nie znalazłam jako audiobook. I, i, i chyba też przez to właśnie jej nie przeczytałam w marcu. W każdym razie yy, fantastyka młodzieżowa. Ma to być yy, młoda dziewczyna, Selena i nie przeczytam nazwiska. Yy, no właśnie, jest zwykłą siedemnastolatką, więc nawet nie młoda, bardzo młoda, bo to nastolatka. Yy, królestwo, jakiś tam szklany pałac, yy, morderstwa, trochę romansu. Tak, generalnie liczę na to, że dostanę fant- świat fantasy, w którym trochę się odstresuję i przy którym nie będę musiała jakoś bardzo dużo myśleć. Wydaje mi się, że potrzebuję tego typu książki po y, kacu czytelniczym, jaki miałam po Iron Flame. Także zobaczymy, jak, jak właśnie Szklany Tron się spełni w takiej roli. Sprawdzi.
Przedostatnia fantastyka, którą planuję przeczytać w kwietniu, to książka Magdaleny Kubasiewicz. Nie mam jej fizycznie na półkach, więc albo ją spróbuję gdzieś dopaść, albo sobie przesłucham audiobooka. Jest to czwarty tom z cyklu o Jagodzie Wilczek, o Wilczej Jagodzie. I to się nazywa Zaklęcie dla Czarnoksiężnika, jeśli mnie pamięć nie myli, ale mogę coś przekręcać. Tak w marcu przeczytałam, przesłuchałam um, drugi i trzeci tom. Bardzo się wciągnęłam, podobały mi się bardziej jeszcze niż tom pierwszy. No i nabrałam takiego apetytu, żeby tę serię dokończyć, tym bardziej, że ona jest jakaś taka lekka, przyjemna, um, ma w sobie trochę mroczności, no wiadomo, to jak fantastyka, w której um, jest intryga, jest jakiś tam złol, ale z jakiegoś powodu ta książka, ta seria kojarzy mi się z, właśnie z wiosną, a potrzebuję jakiejś takiej lekkiej książki, takiej odświeżającej. No i, i właśnie dlatego planuję dokończyć ten cykl w kwietniu. A ostatnia książka z, z pozycji fantastycznych, którą chcę przeczytać, to Burza. I to jest pierwszy tom cyklu autorstwa Mary. Tak, pani autorki, która ma na nazwisko Mara, ale nie potrafię y, przeczytać imienia, także kajem się. I książkę wyda- wydało wydawnictwo Rebis. Dostałam właśnie tę książkę do recenzji, także bardzo dziękuję za, y, za zaufanie co do moich recenzji. Jest to znowu fantastyka. Ostatnio jakoś mam dużo większy apetyt na te książki z tego gatunku. Nie wiem, co mi się zadziało. Mam wrażenie, że raczej więcej zazwyczaj czytałam jakiejś literatury faktu i, yy, i takich obyczajówek, a tak ostatnio jest więcej u mnie fantastyki. Yy, Też ma być to fantastyka bardziej młodzieżowa. Mamy tutaj znowu yy, główną bohaterkę, która jest w takim wieku około nastoletnim yy, i ciągnie się za nią sprawa yy, rodziców, którzy byli tam w jakiś sposób zdrajcami. Matka tam dokładnie była jakąś zdrajczynią. No i nasza główna bohaterka staje przed dramatycznym wyborem, czy przyłączyć się do królestwa, czy zaryzykować swoim życiem i właśnie wstąpić w, w burzę, żeby uratować swojego ojca. To jest mniej więcej to, co wiem o tej książce, a w zasadzie to, co o niej na ten moment pamiętam. Więc zobaczymy. Najprawdopodobniej postaram się nagrać recenzję taką w formie reading vloga. No i będę dawać znać, jak to się czyta. Kolejna książka, którą chcę przeczytać, to coś, co pożyczył mi mój brat. Się mi wcisnął w łapki. <laughs> Konkretnie to jest Nowy Jork autorstwa Magdaleny Ritten, Rittenhouse. I to jest książka wydawnictwa Czarnego. Wydawnictwa, które jakoś bardzo lubię, lubię te ich reportaże.
I planuję ją czytać w sumie zaraz już, to dlatego, że wybieram się na wycieczkę do Nowego Jorku. No i właśnie brat stwierdził, że to jest najlepszy pomysł, żeby zanim się pojedzie, to trochę się doedukować, trochę poczytać o historii, o jakichś miejscach, które warto odwiedzić. Znaczy w sumie miejsca, które warto odwiedzić, to, to gdzieś tam sobie już patrzyłam, bo, bo mam jakieś takie wyobrażenia, co, co chciałabym zobaczyć w tym mieście, czy tam, nie wiem, z kim się spotkać i tak dalej, i tak dalej. Ale no właśnie, jakby fajnie byłoby też poczytać jakby samą taką książkę i tak się już wczuć trochę w ten klimat wycieczki, nawet jeśli to, to jest taki krótki wypadek jak w moim wypadku. No, także będę się edukować w temacie Nowego Jorku i to jest pewnie druga książka, która się znajdzie w reading vlogu. No, zobaczymy, bo muszę się jeszcze zorganizować, czy właściwie brać książki w papierze, czy, czy może jakimś cudem ożywić mojego Kindla i, i spróbować zabrać ze sobą e-booki. Także trochę jestem podekscytowana całą tą wycieczką, ale tak, to, to nie jest temat na ten film. Więc przejdźmy do książek, które planuję czytać w kwietniu. Kolejna to e, Hermann Hesse. Książka nazywa się Rosalt i jest to książka wydana przez Media Rodzina. E, I to jest książka, o której nie wiem za dużo. Czytałam o autorze um, i kupiłam tę książkę, po prostu gdzieś padła mi w ręce. Nie pamiętam, czy to było na jakiejś tam taniej książce, czy, czy gdzieś tam. E, Bo wydaje się takim autorem jakby z tych wszystkich opisów i z tego, jakie książki są recenzowane, który może mocno wpaść w mój gust. I wydaje się tą taką, powiedzmy, bardziej poważną literaturą, taką literaturą piękną, piękną. No i to mnie trochę skusiło, żeby spróbować zapoznać się z, z twórczością tego autora. Też jak właśnie czytałam jakieś recenzje jakichś krytyków, to przejawia, pojawia się taki motyw, że to jest autor, który jeśli opisuje jakieś wydarzenia, to to nie jest tak, że my po prostu dostajemy opis, nie wiem, tam jakiegoś chłodu, tylko ma, ma taki styl, że potrafi na czytelniku wywrzeć takie wrażenie, że my faktycznie czytając tę książkę fizycznie czujemy, nie wiem, chłód, zmęczenie i tak dalej, i tak dalej. Ja lubię, bardzo jakby doceniam e, tak sprawny warsztat. I, no i dlatego jakby te moje oczekiwania w stosunku do tej książki są dość duże, ale z drugiej strony specjalnie nie czytałam konkretnych opinii na temat tej książki, poza tym, co jest to jakby właśnie z tyłu okładki, żeby jeszcze <laughs> bardziej tej poprzeczki jej nie podnosić. Także trzymajcie kciuki. Jeśli czytaliście jakieś inne książki Hessego i polecacie jakiś konkretny tytuł, to dajcie znać. I jeśli na przykład z tą wypali, albo właśnie nie wypali, będę chciała dać temu autorowi drugą szansę, no to, to zawsze będzie mi łatwiej sięgnąć po wasze polecenia, zamiast szukać samej tego wszystkiego po internecie, bo Tak, takie mam przeczucie, że tak będzie łatwiej. Przedostatnia książka to też książka z cyklu, który czytałam jakoś, chyba najwięcej czytałam go w zeszłym roku i stwierdziłam, że warto do tego cyklu wrócić. Jest to Wojciech Chmielarz, Długa noc. I to są przygody komisarza Mordki, to jest książka wydana przez Marginesy. Jest to już szósty tom przygód właśnie komisarza Mordki. Um, więc w sumie ciężko o tej książce mówić bez spoilerów, ale tak, to jest kryminał. Taki kryminał z serii brudnych, brutalnych, czasem może trochę seksistowskich, trochę takich, e, że może wzbudzać ciarki, ale jednocześnie jest bardzo dobrze wyegzekwowany. Ja się wciągnęłam w tę historię, którą tutaj dostajemy właśnie od, e, od pana Wojtka Chmielarza. Wydaje mi się, że te postaci, które tu są wykreowane, są w większości przypadków całkiem wiarygodne i te historie są tak sprytnie i sprawnie skrojone, że wsiąka się w ten kryminał, że tutaj nie ma jakichś takich um, nie wiem, potworów wyskakujących z szafy i rozwiązań właśnie typu Deus Ex Machina, e, tylko te wszystkie historie są takie, w które naprawdę można uwierzyć, w których też jest dużo właśnie takiego brudu, więc e, jeśli mnie najdzie ochota na jakiś dobry kryminał, to będę sięgała właśnie po tę książkę. I na koniec coś takiego bardziej wiosennego, coś lekkiego, bo trochę też nabieram ostatnio ochoty na takie, na takie książki ze względu na porę roku, która się zaczyna. Konkretnie to Lepiej niż w filmach Lynn Painter i jest to książka wydawnictwa Young. Um, no i tak, wiem tylko, że to ma być lekka komedia romantyczna, e, raczej o nastolatkach, więc coś, co mam wrażenie, że będzie czytało się po prostu pstryknięciem palców. Boję się trochę, że będzie dla mnie zbyt infantylna, ale wiem, że to jest książka, która się cieszy bardzo dobrymi opiniami, bardzo dobrymi recenzjami, więc mam nadzieję, że właśnie będzie takim, takim czytadełkiem. Będzie po prostu lekką lekturą, która będzie sprawnie, dobrze napisana. Może nie zostawi mnie z jakimiś głębokimi przemyśleniami, ale po prostu dostarczy mi dobrej rozrywki i będzie jakąś obyczajówką, <laughs> która się właśnie pojawi na, tych, na tym moim T B R-ze na ten miesiąc. Co? I to tyle. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, albo jakie są wasze plany na najbliższy miesiąc. A tymczasem to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!